Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy domowe frytki. Mam tutaj ziemniaczki. W rondlu mam dużą ilość oleju. Ziemniaki pokroję takim do krojenia sera w słupki. Będą one miały ładny, karbowany kształt. Ja kroję w takie słupki, centymetrowe słupki, przekładam do wody. Frytki smażymy w dużej ilości oleju i na bardzo rozgrzanym oleju, ponieważ proces smażenia tego wymaga, i wyjmujemy na ręcznik kuchenny, aby pozbyć się nadmiaru tłuszczu. Ja sobie tu już w moim rondlu rozgrzeję olej, a dalej będę kroiła frytki. Frytki podajemy z sosem czosnkowym, podajemy jako dodatek do drugiego dania albo z ketchupem. Frytki już mam pokrojone. Jak się rozgrzeje olej, to wrzucimy i będziemy smażyć na złoty kolor. Olej się rozgrzewa. Frytki, które pójdą do smażenia, również przekładamy na, na papier, aby nie było w nich wody, ponieważ tłuszcz będzie pryskał. A tak nadmiar wody wchłonie w papier i frytki się będą smażyły. A ja sobie przygotuję drugi talerz i ręcznik kuchenny, ponieważ usmażone frytki <clears throat> również będziemy wykładać na ręcznik kuchenny.
Olej już mamy rozgrzany. Frytki, które są na ręczniku kuchennym, przekładamy do rozgrzanego oleju i będziemy smażyć w głębokim tłuszczu. A następną porcję również przełożymy na ręcznik kuchenny. Frytki smażymy na złoty kolor w dużej ilości oleju. Frytki należy mieszać, aby równomiernie się smażyły i nabrały złotego koloru. Frytki nabierają złotego koloru i należy je wyjąć na ręcznik kuchenny, aby się pozbyć nadmiaru tłuszczu. Frytki smażymy porcjami, chyba że ktoś ma frytkownicę, ale ja w moim rondlu muszę smażyć porcjami, aby nasze frytki były piękne, chrupiące. I frytki oprószam solą i podaję z sosem czosnkowym. Następną partię wrzucam, niech się frytki smażą. Oprószę solą, można pieprzem i oto frytki domowe. Jeżeli Państwu mój przepis się podobał, to proszę o łapkę w górę.